No cześć, witajcie moi drodzy na niedzielnym odcinku. No cóż ja Wam mogę powiedzieć, mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej <laughs> i ten zestaw zdrapek mi pomoże uratować ogólny bilans. No i przygotowałem wielką krzyżówkę, zdrapka z numerem 6. Tak mi się wydaje, że już coś drapałem z tej paczki. Chyba to było te 30 zł jakiś czas temu. No ale zobaczymy, może jeszcze jakaś wygrana się udało wyciągnąć. Do tego mam 3 zdrapki za dyszkę i są to perły rubiny z numerkiem 11, góra kasy z numerkiem 18 i bonus 7 z numerkiem 6. 3 zdrapki za piątaka, czyli szmaragdy, 10 razy kasa i zielona pensja, a za dwójkę szybkie 50. Może się w końcu odczaruje. No, także jest co drapać, więc zapraszam na odcinek. No to zacznijmy od naszej zdrapki. Szybkie 50 na dzień dobry, mamy worek, ale do tego już się zdążyliśmy przyzwyczaić w ostatnim czasie. <laughs> I zobaczmy, co tutaj. 2, 4 po raz drugi i 50 po raz drugi, także no kolejny pustak niestety. Dobrze, to jedźmy teraz z naszą zdrapką szmaragdowy dolar. I co my tu mamy? 11, 35, 29 i 6. 8, 34. No także niestety na razie nic. I w drugiej linii podobna sytuacja. Też mamy pustaka. Dobrze, no to jedźmy. Teraz ze zdrapką bonus 7. Mamy arbuz, klips, koronę, palmę. No czyli na razie wszystko, co niepotrzebne. Kawa oczywiście również. O, ale mamy plik. No to jest po prostu niesamowite. Zdrapka dała wygraną. I mamy siódemkę. Moi drodzy, no co tu się zadziało? Kurczę, co najmniej 3 dychy i to w tej zdrapce. Unbelievable po prostu. Dobra, także sprawdzamy. Pewnie będą dyszki, a dyszkę pod siódemką jeszcze pomnożymy dodatkowo. No i tak to się właśnie odbywa. Właśnie, mamy 3 dyszki. No jak na bonus, cud, miód, malina, naprawdę. Szok i niedowierzanie. Dobra, no to jedźmy dalej. 10 razy kasa. Ostatnio się odblokowała, więc mam nadzieję, że dzisiaj też tutaj pokażę klasę.
30, 24, 1, 42 i 29. No, dzisiaj już ma przerwę niestety. Także trzeba próbować dalej. No to zobaczmy zatem, co góra kasy przyniesie. No może też się, razem z bonusem się odblokuje. Mogłaby. 38, 28, 16, 35, 17. Ja nie wiem, czy tylko ja mam takiego pecha do tej zdrapki, czy tam naprawdę nic nie ma. <laughs> Normalnie 18, 36, 29. Który to już jest pustak? Ciężko to normalnie ująć umysłem. Dobra, jedziemy. Zielona pensja. Ostatnia zdrapka za piątkę. No dzisiaj też to tak widzę błyskawicznie leci. Także z krzyżówką się troszkę dłużej pomęczymy. 32 i 3. 4, 16, 18, 6, 27 nie ma. 2, 12 i 17. No i jakże. Po co? Dobra. Jeszcze się okaże, że tylko ten bonus dzisiaj wygrywa, na który najmniej stawiałem w sumie. <laughs> Ale tak to jest zawsze ironia losu. Dobrze, perły, rubiny. Mamy 17, no pięknie, klasycznie pomiędzy. 22, 21. Tutaj też nie mamy nic dalej. 33, 24 nie ma. 34, 27 nie ma. I 35, 29, 32, 38, a mamy 39. No. Także tak to się odbywa. No i kończymy nasz odcinek krzyżówką z numerkiem szóstym. No to jedźmy zatem. Pierwsze dwie literki, może tak sobie będziemy drapać, to S, S, B. No i zobaczmy, czy mamy coś takiego. Mamy w bonusie jedno z tych. No i dalej mamy cis, o tutaj osa, debata, Witos. Dobra, czyli to wszystko. Teraz tu mamy kiszkę, tu mamy las, O, nos. Co tam dalej? S, S. I tutaj jest jakieś B mamy w baku. No i tyle na chwilę obecną. No to jedźmy dalej. D, P. Mamy dumę i mamy gada. O, P nie ma? Nie. No to trzeba szukać dalej. D, P mamy o. Potylica. To w debacie kolejna literka się znalazła. No i wszystko. Tak, tak, dobra. No to tutaj teraz mamy por, tutaj mamy jeszcze coś. O, to jest w Adzie. O, jak się A trafi, to już mamy wyraz. No i co wszystko? A, jeszcze tu jest opactwo zagubione. Dobra, kolejne dwie literki. H i U. H i U. Mamy O w dumie. W dumie i tyle. Dobrze, no to tutaj szukamy. O, ulewa. Ulga. Ulga to będzie, jak się trafi znowu jakaś wygrana, kurczę, nie tam. H, U. No dobra, nic więcej nie widzę. No to tutaj jedziemy dalej. O, mamy futro. I tutaj, o. Dobra, wszystko. L, G. L, G. Tutaj mamy O. No, czyli A nie będzie, bo już by musiał być tutaj bonus, a tu by się za dużo liter utworzyło. Tak sobie to wywróżam. <laughs> L, G. Tu jeszcze L. I wszystko. Tak, tak, dobra, no to jedźmy dalej. Clean, Cliff, o, i Mielin. Tu mamy Gil, o, też prawie złożony wyraz. Dobra, dalej tutaj mamy L. I wszystko izolacja, ale nie ma G. Więcej, no właśnie. Dobra, literka R kolejną na krzyżówce. O, tutaj ich trochę będzie. Mam nadzieję, że nie przysypiacie. <laughs> Dobra, to jest wszystko. Teraz tutaj mamy R.
Teoretycznie coś by z tego mogło być, ale no wiadomo, jak to jest. Wszystko. Dobra, no już mamy dolną linię z literkami. Jest i T. No to zobaczmy. No tych T nawet trochę jest. Także pozytywnie. Tu jeszcze mamy, o właśnie, Witosie. Tu jeszcze krawat. Dobra, druga strona. No i dobra, troszkę przyspieszyłem, żeby Was nie zanudzić. Bonusów żadnych. Tutaj mamy jeden wyraz na tej krzyżówce czerwonej, a tutaj mamy trzy. Jest gil, jest por i jest futro. I zostaje ostatnia literka. No także zobaczmy, co z tego wyjdzie. No troszkę w bonusie się dołożyło, ale to i tak nie zmieniło sytuacji. Tutaj mamy drugi wyraz. No i też kończymy z tym. Nic więcej, ani C, ani A nie było. No i zobaczmy, co tutaj. Mozart, nie ma A, no czyli standardówka. O, tutaj mamy, nie, tu nie ma A, no właśnie. No, także niestety tą krzyżówkę mamy pustą, więc znowu lipa, jeśli chodzi o jakiś plusowy wynik. Sprawdzamy kontrolny. Tak. CGM, moi drodzy, także dzisiaj tylko bonus uratował odcinek. No, tak więc mamy ten samotny bonus. 30 zł wprawdzie wpadło, ale to i tak jest za mało na to, co włożyłem, więc z tym Was zostawiam. No, tak to z tymi zdrapkami jest. Raz się wygra, 10 razy przegra, raz się wygra, 15 razy przegra. No i tak się kręci. Także nie ma co, drapiemy dalej. Dzięki bardzo za obecność na weekendowych odcinkach. Jesteście super. Także zapraszam na kolejne już we wtorek. Cześć!